Crime and Investigation Polsat. Produkcja oryginalna. Zapraszamy na podcast Polskie zabójczynie, zrealizowany na podstawie polskiej serii dokumentalnej True Crime o tym samym tytule, którą możecie oglądać w telewizji Crime and Investigation Polsat. Różne są oblicza zbrodni i różne są ich motywy. Skutki zawsze były jednak tragiczne. Tym bardziej, kiedy do zabójstwa dochodzi wśród najbliższych sobie ludzi. Tak było też w tej historii. Ludzie, którzy najpierw się kochali, z czasem się znienawidzili. Znienawidzili do tego stopnia, że doszło do zabójstwa. Polskie zabójczynie. Ukartowana rozgrywka. Iwona i Zbigniew poznali się w 93 roku. 15 lat przed tragedią, która rozegrała się w ich domu, we wsi pod Piotrkowem Trybunalskim. Na początku oboje byli bardzo w sobie zakochani. Pobrali się po 2 latach znajomości jako młodzi, 20-letni ludzie. Początki małżeństwa były szczęśliwe, lecz po kilku latach wspólnego życia pojawiły się problemy, z którymi nikt nie potrafił sobie poradzić.
Iwona była osobą nadpobudliwą.
Znajoma zabójczyni i ofiary.
Często właśnie źle wypowiadała się o swoim mężu, krzyczała, wyzywała go. Słyszałam też, no sama słyszałam na własne oczy, tak, jak powiedziała, że jest nieudacznikiem, że jest osobą, która no nie dba o nią, tak, a wydaje mi się, że on bardziej dbał, faktycznie bardziej dbał o dzieci, bardziej na dzieciach mu zależało.
Z jednej strony ta kobieta, która widzi, że ma problemy i nie chce z nimi żyć.
Inspektor Dariusz Szulc. Policja w Opocznie.
Z drugiej strony ten człowiek, który postrzegany w tej miejscowości jako spokojny, grzeczny, bardziej wyciszony niż żona, ale to nie znaczy, że on tego nie przeżywał, tak? W nas ludziach zawsze to się tak odkłada, odkłada i kiedyś musimy wystrzelić, wypuścić z siebie te emocje.
Problemy finansowe zaczęły się, kiedy urodziło im się pierwsze dziecko. Narodziny kolejnego dziecka 2 lata później i jeszcze jednego po kolejnych 2 latach sprawiły, że rodzina ledwo wiązała koniec z końcem.
No Iwona nie miała najlepszej opinii,
Kolega zamordowanego Zbigniewa.
jeżeli chodzi o opinię w oczach ludzi, innych ludzi.
I znowu będziemy klepać biedę w tym miesiącu.
Zawsze tak mówisz, potem jakoś dajemy sobie radę.
No właśnie, jakoś, jakoś, tylko że ja już mam dosyć tego jakoś. Ja chcę, żeby było dobrze.
No to co ja mam zrobić?
A gdzie ty idziesz?
Przejść się.
Żona podejrzewała męża o hazard. Zarzucała mu, że trwoni ich wspólne oszczędności.
On był cichy, spokojny, uległy i z tego co wiem, to jeżeli były jakieś kłótnie, to on po prostu wychodził, szedł do lasu, szedł coś robić na podwórko, żeby właśnie uniknąć tych konfliktów.
Zbigniew pracował w wielu miejscach, niejednokrotnie poza miejscowością, w której mieszkał. Często wyjeżdżał na dłuższy czas, zostawiając dzieci pod opieką żony.
Założył rodzinę, dbał o tą rodzinę, przede wszystkim miał dobry kontakt z dziećmi. Dzieci go lubiły, bo to było widać, jak gdzieś tam razem chodzili, czy jeździli rowerami. Był człowiekiem takim otwartym do ludzi.
W końcu sytuacja z zatrudnieniem Zbigniewa unormowała się. Mężczyzna podjął pracę w miejscowym tartaku i razem z żoną zaciągnęli kredyt na kupno wymarzonego domu.
Ona raz pracowała, raz nie pracowała, różnie to z nią było, gdzieś wyjeżdżała i ciężko jest powiedzieć, gdzie ona tak naprawdę pracowała i w jakim okresie pracowała. Były, no, słychać było różne historie, tak, że gdzieś wyjechała do szwalni, że pracowała gdzieś w Częstochowie w jakiejś szwalni. Potem było słychać, że jeździła gdzieś na prace sezonowe, na truskawki czy tam na jakieś jabłka.
No dobrze, no to się ucz. A wy spokojniej tutaj, dajcie się Pawłowi uczyć. Kiedy będzie obiad?
Wywalili mnie z roboty.
Co? No jak? No przecież kredyt mamy, dzieci.
No przecież ja wiem, że mamy dzieci, nie jestem głupia. To co, to nie jest moja wina, że mnie tam nie chcą.
No moja też nie. No ja nie wiem, z czego my teraz kredyt zapłacimy.
Ja też nie wiem. Gdzie ty idziesz? Co? Gdzie idziesz?
Na brydża.
Była uważana za bardziej dominującą i bardziej, jeżeli w jakiejś skali to w ogóle brać, bardziej agresywną od męża.
Jeżeli chodzi tutaj o kolegów z pracy, no to nikt o niej dobrego zdania nie miał. No. No zawsze, że Zbyszek to głupi, że z nią jest.
Jakaś dziwna sprawa z hazardem, w co też nikt nic nie widział, gdzie on ten hazard uprawiał i za co, pracując tutaj, gdzie w zakładach się zarabiało najniższą krajową, to raczej nie było go stać na uprawianie hazardu.
Małżeństwo nie radziło sobie z problemami finansowymi i z narastającym z tego powodu stresem.
Wiedziałam, co się tak pobieżnie dzieje u niego w domu.
Znajoma zabójczyni i ofiary.
W małżeństwie nie działo się zbyt dobrze, że były właśnie częste awantury o pieniądze, ponieważ kupili dom, chcieli ten dom remontować, ciągły brak pieniędzy, no takie ciągłe życie, tak? Codzienne życie, że no, nie działo się dobrze.
Nie dbała o mieszkanie, była krzykliwa. No, potrafiła krzyczeć, w ogóle nawet z ludźmi jak rozmawiała, to potrafiła okazywać jakieś nerwy, emocje własne.
Gdzie dzieciaki?
Zamknij się, bo je pobudzisz.
Paweł lekcję odrobił?
A co ciebie to obchodzi, co? Może ty byś lepiej powiedział, gdzie byłeś do tej pory?
Gdzie? W robocie! Gdzie niby miałem być? Cały czas na was robię.
Nie wiem, w d***. Może na brydżu, co?
Weź ty się ode mnie odwal z tym brydżem!
Iwona wciąż podejrzewała, że jej mąż przegrywa w karty spore sumy pieniędzy. Z każdym miesiącem sytuacja finansowa rodziny pogarszała się.
Cała ta posesja to nie był taki czysty dom. To nie było podwórko zadbane.
Zbyszek próbował jak najszybciej wyremontować ten dom. Robił wszystko, żeby zarobić jak najwięcej, więc ciągnął wszystkie nadgodziny, wszystkie dodatkowe jakieś dni w pracy, żeby ta pensja była naprawdę duża.
Co to jest? Co ty znowu, kredyt wzięłaś?
Jak mi chłop na chleb nie umie zarobić, to tak wzięłam.
No przecież my tego nigdy nie spłacimy.
Ale jak sobie na swoje karciane długi bierzesz chwilówki, to ja chyba też mogę, nie?
Jakie długi karciane? Co ty zwariowałaś do reszty?
Nie obrażaj nieudaczniku, wynoś się. Nie widzisz, jaka tu jest bieda? Nie widzisz, że za chwilę będziemy zęby w ścianę wgryzać?
Weź ty się uspokój. Sama sobie zarób na to wszystko. Chodź, Paweł, odrobimy lekcję, a wam puszczę bajkę.
Tak, tak, jeszcze sobie dzieci przekadwać na swoją stronę, szmaciarzu jeden.
Wydaje mi się, że no, kłopoty finansowe można było w inny sposób rozwiązać, że to nie była metoda taka, jak ona zrobiła.
Znalazł się wątek hazardu męża,
Inspektor Dariusz Szulc.
że on przegrywał duże ilości albo jakieś tam ilości pieniędzy, które dla nich były ważne i znaczne. I te problemy finansowe ją doprowadzały do takiego stanu, a nie innego.
W domu było coraz gorzej. Atmosfera stawała się nie do zniesienia. Małżonkowie wzajemnie oskarżali się o spowodowanie problemów finansowych.
Wybrałaś pieniądze z mojego konta.
No i co z tego?
Co z tego? To jest moje konto bankowe i nie masz prawa brać z niego pieniędzy.
Nie mam prawa. Tak? Ja nie mam prawa? Robię koło was cały czas, haruję w tej chałupie tak jak głupia i nie mam prawa, tak ja nie mam prawa! Te, Zbyszek. Zbyszek, cholera, ja...
Puścisz to!
Dawaj mi to, daj mi to!
Puszczaj!
Nam się wydaje, że coś jest niewystarczające albo coś jest nieuzasadnione. To jest nieprawda, bo z perspektywy tego człowieka, z jego wnętrza coś potrafi przelać i przeważyć szalkę. I to dla nas nie musi być zrozumiałe, ale w świecie tej osoby naprawdę dołożyło już, że poleciało i jakby cały mechanizm takiej kuli śnieżnej się rozwinął.
Iwona zamknęła się z dziećmi w pokoju. Zarówno w niej, jak i w jej mężu narastała złość. Po położeniu dzieci spać wróciła do codziennych domowych obowiązków. Zaczęła przyrządzać jedzenie dla psów. W tym czasie Zbigniew swoją złość i frustrację próbował topić w alkoholu. Ten burzowy dzień miał zakończyć się tragicznie. 8 dzień sierpnia 2008 roku okazał się dniem zabójstwa. Jeżeli zainteresował Cię ten podcast, sprawdź nasze programy w telewizji Crime and Investigation Polsat. Polskie zabójczynie. Ukartowana rozgrywka. Małżeństwo z 15-letnim stażem. Początkowo zakochani w sobie szczęśliwi ludzie. Pobrali się jako dwudziestolatkowie. W pewnym momencie pojawiają się problemy finansowe. Żona oskarża męża o hazard i trwonienie ich wspólnych pieniędzy. W domu wybuchają regularne kłótnie i awantury. Jest letni burzowy wieczór. Małżonkowie jak zwykle się kłócą. Narasta w nich złość. Ona w kuchni wykonuje codzienne domowe prace. On próbuje topić frustrację w alkoholu. Ten wieczór miał zakończyć się tragicznie.
Powinnaś tam z psami siedzieć i żreć to, co one. Jesteście darmo zjadami. I łby wam poużynam.
Przestań, przestań!
Wiesz co? Ja was zabiję. Ciebie zarżnę, wiesz?
Nie pozwolę ci na to, zostaw nas! Nienawidzę cię!
Ona twierdzi, że on powiedział, że idzie zarżnąć dzieci
Inspektor Dariusz Szulc, Policja w Opocznie.
i ona nie wytrzymała i później te ciosy właściwie w całą część ciała, tak? Bo to i plecy, i klatka piersiowa, i gdzieś tam udo też. 20 parę czy 30 parę ciosów nożem to dużo.
Zbrodnia w afekcie właśnie w pewnym sensie uzasadnia, dlaczego jest tyle ciosów, tak? Dlatego, że nastąpiło przerwanie świadomości i czucia
Iwona Nowak-Dusza, psycholog.
i oceniania tego, co robi, w związku z czym w pewnym sensie można to uznać jako pewne wyładowanie się człowieka, absolutnie bez rozumienia, że się wyładowywuje, tak? On jest nakręcony, napędzony i zanim pewna energia, którą doświadcza, się wyładuje, no może to być po 32 ciosach, tak?
Nie mam pojęcia, co ona właściwie myślała i w danej chwili, co ona czuła. Jest ciężko taką osobę, bo
Znajoma zabójczyni i ofiary.
zadając jeden cios, ktoś byłby w szoku, by próbował pomóc tej osobie, a ona wręcz odwrotnie, no dokończyła dzieła po prostu.
Ludzie będą myśleć, że to jest jakiś ogromny przejaw nienawiści i będą tak to no, po prostu populistycznie, popularnie nazywać.
Dźgała do końca, aż nie wiem, emocje opadły, aż była pewna, że nie żyje. Nie wiem. Żeby się upewnić, że nie wstanie, że nikt mu nie pomoże.
Zbigniew zginął na skutek wykrwawienia po otrzymaniu 32 ciosów nożem.
Kiedy wszedłem do pomieszczenia, do kuchni, no bardzo dużo krwi. Widzę niepozorną kobietę, spokojną, bez jakichś większych emocji, która nie kojarzy, by krzyczała, rozpaczała. Najważniejszy świadek, tak? Żona, bo była w czasie tego zdarzenia. Ona powiadomiła pogotowie, ona powiadomiła policję. Ona tak naprawdę głównym źródłem informacji, przynajmniej tych pierwszych, które dla nas są bardzo ważne.
Ich było dwóch albo trzech i weszli tutaj przez okno.
O której to było godzinie?
Nie wiem, ja się nie patrzyłam na zegarek.
A czego chcieli?
Nie wiem, nie wiem.
Na parapecie był kurz, na parapecie był brud i brak było najważniejszego śladu. Jeżeli ktoś by wchodził tamtędy, to powinny być odwarstwione ślady na parapecie. A tego nie było. Tam powinna być stopa. Kolejnym ważnym dla nas śladem, którego nie było, a powinien być, miała ubranie czyste, nie było na nim krwi.
Możemy porozmawiać? Chcielibyśmy usłyszeć, co tu się właściwie wydarzyło.
Włamali się. Włamali się do nas. Prawda, Pawełku?
Tak.
Próbowała po zrozumieniu swojego czynu, potem jak opadły emocje, adrenalina w żyłach jak opadła, że próbowała ratować to, co jest do uratowania. Tak naprawdę nie ma nic do ratowania, prawda, bo to zawsze zbrodnia wychodzi na jaw. Natomiast ludzie próbują odczynić w jakiś magiczny sposób albo odsunąć w czasie to, co i tak się wydarzy.
Po początkowym szoku Iwona doszła do siebie i pośpiesznie wymyśliła wersję zdarzeń stawiającą ją poza kręgiem podejrzanych.
No na początku żeśmy się dowiedzieli, że ktoś zamordował Zbyszka, że Zbyszek nie żyje. Pierwsze jakieś takie skojarzenia to było to, że pewnie było jakieś włamanie i gdzieś tam go czymś uderzył ktoś i po prostu nieszczęśliwie, że to tak się stało.
Po zabezpieczeniu miejsca zdarzenia Iwona i jej syn, który rzekomo widział sprawców, zostali przesłuchani przez policję. Młodszymi dziećmi zajęła się rodzina.
Społeczna ocena tego, że matka wciąga własne dziecko
Iwona Nowak-Dusza, psycholog.
do ukrywania swojego czynu, będzie budziła ogromny sprzeciw, bardzo dużo krytyki. Natomiast z perspektywy oceny sytuacji po prostu była dostępna, po prostu była najprostsza, po prostu była na miejscu taka dostępność takiego tłumaczenia.
Już przy pierwszej rozmowie policjantów z synem prawda wyszła na jaw.
Chcesz coś do picia? Albo do jedzenia?
Nie.
To co? Powiesz, jak było naprawdę z tymi złodziejami?
Tak jak mama mówi.
Czyli jak? Ilu ich było?
Nie wiem, nie pamiętam.
Paweł, jesteś dużym mężczyzną. Powiedz prawdę, co?
To mama to zrobiła.
Postanowiliśmy, że porozmawiamy z panią, jak to naprawdę było.
Wie pani, zbyt wiele rzeczy nam tutaj nie pasuje.
Jakich rzeczy? Przecież powiedziałam wszystko, jak było naprawdę.
Z pani synem rozmawialiśmy.
Przysięgam, że ja nie kłamię. Przysięgam.
Czyli to pani syn kłamie, tak?
To może ja powiem, jak to było naprawdę.
Gdzie jest narzędzie przestępstwa? To narzędzie nas bardzo interesowało wtedy.
Inspektor Dariusz Szulc.
Przeszliśmy do tego domu, weszliśmy do przedsionka i na półce z bekami, słoikami, tam były ubrania, dwa noże.
Adwokat i sąd przyjęli taką wersję obrony, że ona była maltretowana przez swojego męża,
Znajoma zabójczyni i ofiary.
że miała siniaki i ona się w ten sposób tłumaczyła. Nie wierzę w to, że to on się znęcał nad niej. Bardziej bym uwierzyła, że to ona gnębiła jego.
Postępowanie sądowe nie dało jednoznacznej odpowiedzi co do przyczyn tego zabójstwa. Iwona została skazana na 10 lat więzienia. Sąd uznał, że działała w afekcie, co oznacza, że zabijając nie zdawała sobie sprawy z tego, co robi.
Dlaczego pani Iwona zabiła pana Zbyszka? Nie wiem do końca. Nie wiem. Czy proces sądowy to wyjaśnił? Chyba też nie. To pewnie nawarstwienie pewnych emocji, pewnych problemów finansowych, samego pożycia małżeńskiego, samych problemów, jakie w tym małżeństwie pojawiły się.
Za dobre sprawowanie już po 5 latach opuściła więzienie. Wróciła do miejscowości, w której żyła przed zabójstwem i do tej pory mieszka w tym samym domu.
Nic nie powinno drugiemu człowiekowi pozwalać na odebranie komuś życia. I stoimy na takim stanowisku, to jest jasne. Natomiast jednakowoż, skoro się dzieją takie rzeczy, to znaczy, że coś to uzasadniło w świecie tego człowieka. Nie mówię w świecie normatywnym, w świecie, jakim żyjemy, tylko w świecie wewnętrznym tego człowieka.
Ludzie na ten wyrok zareagowali niezbyt przychylnie. Dla każdego to było za mało, za mało, za mało, bo ona zrobiła naprawdę nie tylko krzywdę jemu i jego rodzinie, ale też i własnym dzieciom.
Zbigniew nie był jedyną ofiarą tej tragedii. To zabójstwo miało ogromny wpływ również na dorastające w domu dzieci.
To dzieci też były napiętnowane w szkole, bo wiadomo, miały piętno dzieci morderczyni, tak? Też nie było im łatwo, skrzywdziła wiele osób. Z perspektywy teraz czasu chyba jest jej faktycznie lepiej teraz. Także no, to też trzeba się zastanowić, czy morderca po wyjściu z więzienia ma aż tak start. Ktoś, kto pracuje i uczy się i nie ma takiego startu, jak ona miała start po czymś takim. Ludzie, którzy mieli z nią kontakt, którzy rozmawiali, to po prostu powiedzieli, że no, nie chce wracać do tego, że dla niej to jest zamknięta sprawa.
Nie ma w tym sprawiedliwości, nie ma w tym sensu i po prostu jeżeli, ja to powiem wprost, że jak tak ma być, to lepiej samemu sprawiedliwość wymierzać. Nie liczyć na żadne sądy, bo to nie jest wyrok za zabójstwo.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału na YouTubie, to warto to zrobić, aby nie przegapić naszych podcastów i innych materiałów, które publikujemy. Jeśli chcesz podzielić się z nami swoją opinią na temat tego, czego właśnie wysłuchałeś, to zapraszamy do zostawienia komentarza. Za każdy dziękujemy. Jeśli interesuje Was tematyka truecrime w najlepszym wydaniu, oglądajcie telewizję Crime and Investigation Polsat. Informacje o tym, gdzie znajdziecie stację, podajemy w opisie podcastu.